W tym roku na jarmarku spotykamy się już po raz szósty. Cała inicjatywa narodziła się podczas jednego ze spotkań Komisji Rady Miejskiej w Dąbrowie Białostockiej. Jeden z radnych zaproponował właśnie coś takiego, taką płaszczyznę, gdzie można by było pokazać, sprzedać i kupić produkty lokalne. No i od tamtego czasu właśnie 15 sierpnia realizujemy taką imprezkę. Bardzo się cieszę, że już się ona tak wpisała w kalendarz. Do tego stopnia, że są osoby, które przyjeżdżają specjalnie w tym okresie do Dąbrowy, żeby przyjść, kupić pyszne, zdrowe, naturalne produkty z naszego terenu. Oczywiście też stawiamy na różnorodność, także oprócz tych naszych już tradycyjnych produktów mamy także trochę chińszczyzny, powiedzmy, no bo dla każdego coś miłego. Wychodzimy z założenia, że tak to powinno wyglądać. Zapraszam serdecznie na kolejną, siódmą edycję, która odbędzie się oczywiście za rok i oczywiście 15 sierpnia.